Yo, siemano, z tej strony Mario i ty, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak, jak widzicie po tytule, dzisiejszy odcinek to będą sekrety Midasa. Przecież niedawno chyba, nie wiem, czy ja wam to mówiłem, ale podobno już w ogóle sekretów Midasa miało nie być, bo wiecie, już po prostu wszystko, po prostu wszystkich sekretów nie będzie, bo ym, po tamtym sezonie, no ale <clears throat> jeszcze są kolejne jednak. Nie wiedziałem, że będą kolejne, okropnie nie wiedziałem. Kompletnie. No to jak wiecie, marzyłem o Kitku. No i Kitek to oczywiście jest syn Miauśniaka. Ale Miauśniak, jak widzicie, zgniótł Midasa. A Kitek przejął kryjówkę Miauśniaka, no bo Miauśniak to se na wakacjach, ale Midas podobno już nie żyje. Ale Midas był w tym stroju, nie był ani duch, ani mrok, ani cały złoty. I go ugryzł rekin. A prawda, że złoto jest takie bardzo twarde? No właśnie, złoto jest twarde. No i on mógł tą część, i on się mógł zamienić, i on, i, i może ten rekin go nie ugryzł, bo podobno może Midas jeszcze żyje. Ale zobaczcie na rękę Midasa. Tak samo podobnie ją trzyma Oro. I zobaczcie, podobnie ją trzyma Fade. A, a Fade ma taki, a, a Fade ma zestaw znikający Fade. To my no to wiemy, jaki on ma zestaw. To patrzmy se na rzeczy, gdzie może pisać znikający Fade. I na przykład, że znikający Fade na tym kilofie. A, no, a, no, a zobaczcie, jakie wygląda jego uderzenie. Poczekajcie. Jakbyś po prostu psuł punkt zerowy. No albo na przykład ta lotnia. To wygląda, jakbyś rozszczelniał punkt zerowy i go po prostu zaklejały jakieś motyle. I to też jest na znikający Fade. A ten plecak, on wygląda jak kwiatek zrobiony z punktu zerowego i on też jest znikający Fade.
Punkt zerowy, punkt zerowy zaczyna no już źle pracować. Wiecie, skąd ja to wiem? Dlatego, bo ostatnio kiedyś robiłem mapę, na której teraz się znalazło ratowanie świata, to ja sobie wykupiłem prawdziwe ratowanie świata i zrobiłem ratowanie świata. I y, y, po, pro, po prostu na tej mapie dziwnej i, i kiedy się bawiłem, to wtedy zauważyłem i, i rozkwi- po prostu psujący się punkt zerowy niedaleko mojej mapy, rozszczelniający się. A ja byłem na mapie stwórz, czyli że nikt by ze mną nie był, a tylko z kolegami byłem se na mojej mapie. Nikt z niej nie wyszedł. Więc punkt zerowy źle pracuje, to kto wie, może, może Fade współpracuje z Midasem. Naszym złym tego sezonu to na sto procent Fade, bo zobaczcie, Fade to jakby był dobry, ale tak naprawdę nie jest dobry. Aquaman, on jest dobry i on po, może próbuje roz... Y, ro, mo, i Aquaman, on w ogóle pewnie nic nie wie, że Fade go zdradza i może idzie do starego y, pomocnika, starego y, władcy lobby karnetu bojowego. Ten, i ten ktoś jest agentem. I może na, naprawdę ten rekin go ugryzł. Ale może, pamiętajcie, w każdej chwili Midas może zamienić swoją część ciała w złoto. Złoto jest twarde. To kiedy by je dziabnął ktoś, to by mu się zęby połamały, ale tamtemu rekinowi nic się nie stało. Więc nie wiadomo. Więc nie wiadomo, co się z Midasem stało. Może się uleczył apteczką czy coś. A może Fade był w jego drużynie i go ocudził? Tego nikt nie wie. Ale, ale znikają, ale zero, zero. A co, a co może z zero współpracować? Burza. Burza może walczy z zero, ale... Ale Fade to mi przyniósł uwagę, że to może być ktoś po prostu Midas, że to może być po prostu ktoś z, z Midasem. Kto wie, co, co Midas może robić. Um, on nie wiemy, co Midas planuje i co on robi, ale dobrze wiemy, że Fade jest zły. No może nie jest zły, ale nie wiadomo tego.
Ale słuchajcie, w tym sezonie, to jak wiecie, władza dalej ma tam tą dziwną wodę. I teraz ta władza wygląda bardziej podejrzanie. A, a pamiętajcie, Julka to jest córka Midasa, więc ona może też zdradza. No ale nie wiadomo, bo, bo, bo Midas ją wykorzystywał. Ale wiemy, wiemy, że Brutus może jeszcze pomagać Midasowi. Bo może Midas go uratował, ale może grozi mu, że kiedy nie będzie pomagał, to go zamieni w to. I właśnie Sky, nie, no nie wiadomo, co się z nią stało. T N T na, na sto procent wybuchła. Miauśniak jest na swoich wakacjach. Deadpool to jest pytanie. I na, na jachcie Deadpoola zostały same resztki. <clears throat> Więc może Midas na, potem po prostu chciał ten jacht o, zepsuć. Może napadnął na niego, ale nie. Może na sto procent chciał go zepsuć, ale ta woda, wielki zalew go zepsuł, ten jacht. Ale słuchajcie, Midas był na karkołomnym kinie. Był jednego z, z youtuberów, on nam pokazywał, że na karkołomnym są same auta, ale popsute, ale co niektóre były pozamieniane w złoto. Taką rączką. I <clears throat> no i, te, no i to mogło pokazać, że Midas żyje. Albo przepływał tam. Bo to nie było tamto miejsce, gdzie go zabili. Ale może tam Fate był i go potem ocudził, bo jeszcze zostało mu coś. Bo wpadł do tego wiru przy forteli, który już jest nieczynny. Nie wiadomo. Ale Aquaman może wie, że Midas żyje. Ale na sto procent Julka to wie.
Jak wiecie, może machina zagłady jeszcze Machi-, przepraszam, zrobiłem cięcie, żebym to zrobił, bo montować się nie mogę, nie umiem. Ma, może machina zagłady jeszcze jest tworzona przez Julkę, bo na koniec eventu machina zagłady została cała pęknięta. Więc może Julka jeszcze no, tworzy machinę zagłady, ale teraz nie możemy spojrzeć na jej, jej dzieło, bo przecież nie ma teraz pokojów, więc ona może gdzieś to ukrywa dalej pod agencją. Może dalej jest jakaś kryjówka pod agencją. Może ta kryjówka nie została no kompletnie zepsuta. Ten stary karnet bojowy. Może jeszcze nie został zepsuty. Może, może Midas jeszcze coś planuje. Może z Julką współpracuje. No nie wiem. Tego się dowiemy pewnie pod koniec sezonu. Może tego pod koniec sezonu się dowiemy, słuchajcie. No bo jak widzicie, nigdzie nie ma pokoje ym, y, tych y, drifterów. Nie ma, nie piszę nigdzie pokoje drifterów. Tylko jest zmiana stylu. Ale, ale inżynierka też po tym znaku w tamtym sezonie było nawet wiadomo, że ona już współpracuje z Mrokiem. Dobra. Ale Midas. Może już masz inne zakłady nie tworzy, z niej zrezygnował. Ale Julka. Ona. Ona może jeszcze tworzy jakąś machinę. Może będzie taki sam event wybuch, wybuchania agencji jak tam, jak w, no jak w tamtym sezonie. Władze będą całe w ruinach, a potem takie ruiny zostaną do wszystkich sezonów. Może w kol-, może w innych coś tam wybudują. Kto wie. Tego to na pewno w następnych i kolejnych sezonach i pod koniec sezonu się dowiemy. Czyli gdzieś, nie wiem kiedy, no gdzieś dwudziestego siódmego sierpnia? Sam nie wiem.
Ale na pewno Julka ma, ma coś wspólnego jeszcze z Machiną. Bo nie wiadomo, agenci może, no nie wiadomo co z nimi. Tylko wiadomo, że może Midas jeszcze żyje. Wiadomo, że Fade może jest zły. No ale jeszcze w ogóle nie wiadomo, co, co może się, czy, czy może będzie ten event kolejny, taki evencik. Albo nie będzie takiego event, może nie będzie evenciku wybuchania władz, wybuchu władz. Może nie będzie takiego eventu, tylko będzie event, że po prostu ym, będzie się rozszczelniał znowu punkt zerowy. Wiemy, że ten sezon po prostu jest, ma jego po prostu, jego cała, no jego wątek to jest woda i plaża i wakacje, ale nie wiemy, czy to, czy won, ale nie wiemy, co będzie z wątkiem nie zabawy. Czy może to be, może będzie wybuch władz, może będzie, może będzie rozszczelnienie punktu zerowego i będzie nowa mapa. Tego nikt nie wie. Chyba że jacyś, no, chyba że pracownicy Epic Games. Mo, może pracownicy o tym wiedzą. No ale pokażę wam, co ja dopiero niedawno zauważyłem na kreatywie, czego w ogóle <laughs> chyba nie powinno być na nim. No powinno raczej. No ale zobaczcie. No powinno być na pewno, ale zobaczcie, tylko to znajdę. A to chyba było w jednorazowych. Aha. Zobaczcie, złomnik. Jak to się nazywa w ogóle? Złomnik? Złomoszczelina. Zobaczcie. Po prostu punkt zerowy się rozszczelnił i tutaj kibelek upadł. Widzicie to? Powiedzcie, z którego sezonu wam się ten kibelek kojarzy? W komentarzach. Ale zobaczcie, ile on miał H P. tysiąc. I zobaczcie, zobaczcie, za takie coś to dużo rzeczy można dostać. Ale je, ale to szczelina na wynos To ja znałem, ale jest coś, czego wy nie wiecie. Może nie wiecie. No ja sam tego nie wiem. No wiem, że wszyscy upadają, tutaj taka szczelinka. A musimy wrócić w tamto miejsce. Szybko. Skopiuj. Widzicie? Zobaczcie, co się dzieje tam z górą. Ja tworzę tysiąc takich portalów, powiedzmy, i zobaczcie, co się tam z górą dzieje. Widzicie? Cała, cała szczelina punktu zerowego się psuje i tak może będzie w tamtym sezonie. W tym sezonie, że cały punkt zerowy jest w ruinie. I zobaczcie, jestem poza punktem zerowym i widzicie, co się stało teraz ze mną? Upadam. Jak widzicie, ale, ale nie wiadomo, czy coś mi, czy to coś Midas knuje, czy to coś Fade knuje, czy to coś Julka knuje. Nie wiadomo, kto to co knuje, ale, wie, ale wiemy tylko jedno, że, że może Midas jeszcze żyje. Słuchajcie, to jeszcze zobaczcie tą rundkę mojej mapy, którą gram. Jak macie ratowanie świata, to przyznajcie, że naprawdę to jest podobne do ratowania. Ja mam ratowanie. Ale naprawdę, udało się wam Epic Games. No, te zombie fajnie wyglądają. No są, no są nawet straszne. Chciałam powiedzieć śmieszne. Śmieszne to one nie są. Ale udało się wam Epic Games. Uzyskaliście ten, na pewno uzyskaliście ten efekt, który chcieliście. X D. Nie widzą mnie. X D. X D. X D. O, spawnują się. No to Fade może wy, wy, jest podobny do Midasa. A ten dalej mnie nie widzi. Ej, ile stworów! O kurczaczki, mogłem zaprosić koleżków.
I to ma podobno trw- i to ma trwać w nieskończoność. Czemu ja akurat taki czas ustawiłem? O, kolega mnie właśnie zaprasza. Oj. Ups. Ja ich nie wiem, czy wiecie, ale ja kreatywnego nie cierpię, ale ta mapa to dobrze wyszła. Tylko odrobinkę. No, ratowanie świata też jest fajne, tylko tam mi amunicji zabrakło niestety. No i nie gram zbyt już w ratowanie. Ale dalej próbuję ją zdobyć. Poproszę kolegę, żeby mi dał tą amunicję. Dobra, tyle wystarczy. Ale dziesięć razy to się można odrodzić, a może i więcej? No słuchajcie, no to by było na tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym no, odcinku. Cześć!